Witamy na kanale Eltron Engineering. Nazywam się Marcin Herudziński, mam dwudziestoletnie doświadczenie w branży technologicznej i jestem menadżerem działu wspomnianego Eltron Engineering. Dzisiaj w naszym odcinku porozmawiamy o bezpieczeństwie maszynowym i naszej roli w tak istotnej dziedzinie. Zajmujemy się kompleksowym wsparciem w automatyzacji przemysłu. Od wyboru i wdrożenia systemów wizji maszynowej, robotyki i znakowania laserowego, przez szkolenia i testy, aż przez zapewnienie bezpieczeństwa maszyn. Pomagamy firmom zautomatyzować procesy i zwiększyć efektywność. Moim gościem jest Marcin Dzimiński, nasz ekspert w dziale bezpieczeństwa maszyn. Marcin, dziękuję za przybycie. Dzisiaj mam dla Ciebie zadanie, spróbuj nam odpowiedzieć, co robimy i dla kogo, na co zwrócić szczególną uwagę w tak zwanym safety. Najpierw proszę przedstaw się, może kilka słów na temat kariery, wykształcenia. Zaczynamy!
Bardzo dziękuję za krótkie przedstawienie mojej osoby. Faktycznie nazywam się Marcin Dzimiński, pracuję w firmie Eltron Engineering na stanowisku specjalista do spraw bezpieczeństwa maszyn, więc jak się można powiedzieć wszyscy domyślają, jestem odpowiedzialny za całą otoczkę związaną z usługami bezpieczeństwa. Wspomniałeś, abym troszeczkę opowiedział o swojej karierze, swoich kompetencjach, więc no już paręnaście dobrych lat temu kończyłem studia techniczne po kierunku mechanika i budowa maszyn. Potem moją karierę rozpocząłem w firmach z branży głównie automotive. Przez naście lat byłem inżynierem procesu, inżynierem projektu. No i można powiedzieć, że podczas tej części mojej kariery byłem troszeczkę po tej drugiej stronie barykady, tak? Czyli doposażałem te maszyny, które pojawiały się w mojej organizacji w taki sposób, aby były bezpieczne. Miałem to szczęście i nieszczęście, że zajmowałem się bardzo mocno transferami maszyn i urządzeń z różnych części świata, więc można powiedzieć właśnie od tej strony praktycznej bardzo mocno musiałem się starać, żeby nasz wewnętrzny klient, czyli dany wydział produkcyjny, mógł przyjąć, powiem w cudzysłowie, te moje maszyny do produkcji. Po parunastu latach właśnie produkcji typowo w przemyśle doszedłem do wniosku, że jak już jestem tak dobrym praktykiem, to może warto pójść w innym kierunku, czyli właśnie stać się teoretykiem w, w ramach wszelkiego rodzaju aspektów związanych z bezpieczeństwem maszyn. No i właśnie tu się pojawiła okazja, żeby pracować w Eltron Engineering. Oczywiście to nie jest tak, że Proces edukacyjny w Polsce, powiem szczerze, ma taką pewną dziurę, tak? Czyli w kształcie albo w programach poszczególnych uczelni mamy szeroki wachlarz aspektów związanych z projektowaniem maszyn i urządzeń, natomiast bardzo mało poświęca się tematu właśnie samego bezpieczeństwa. Czyli potencjalny student i potem inżynier wie, jak wyprodukować maszynę, ale nie do końca jak ją zabezpieczyć. No więc musimy tak naprawdę troszeczkę budować te nasze kompetencje przez szereg dodatkowych szkoleń, których jest cała masa na rynku. No i właśnie zdobywać te kompetencje i najważniejsze, żeby też te kompetencje w pewien sposób potwierdzać. Tak? W mojej, w mojej tutaj, na moim stanowisku jest bardzo ważne, żeby klient, który zamawia daną usługę, miał pełną świadomość, że wykonuje to osoba rzetelna i fachowa. Tak? Czyli oprócz tego, że przeszedłem szereg różnych szkoleń z naszymi partnerami, to również przeszedłem takie szkolenia, które kończyły się certyfikatami. Tak? I tutaj można powiedzieć, jeden z najważniejszych certyfikatów jest to certyfikat wyda-, wydany przez grupę T Ü V Nord, tak zwany Certified Machinery Safety Expert. Więc to jest u nas, można powiedzieć, na pokładzie. Kolejną sprawą, żeby jeszcze bardziej sformalizować te punkty związane z moimi kompetencjami, no to właśnie ostatnimi czasy stałem się słuchaczem. Można powiedzieć, że pierwszego kierunku podyplomowa-, podyplomowego na Politechnice Warszawskiej, właśnie bezpieczeństwo techniczne maszyn i urządzeń. Czyli oprócz tych certyfikatów, oprócz tego doświadczenia, jeszcze w czerwcu przyszłego roku mam nadzieję mieć dodatkowy papier, który by potwierdzał, że ta moja edukacja jest prawie skończona. Czemu prawie skończona? Ponieważ, wiecie, jest taka podstawowa zasada, którą zawsze będę przy-, mówił, im więcej wiesz w ramach bezpieczeństwa maszyn, tym tak naprawdę wiesz, ile jeszcze nie wiesz. To nie jest nigdy proces skończony, tak? Także jeżeli ktokolwiek ci powie, że jest świetnym specjalistą, jeśli chodzi o bezpieczeństwo maszyn, alfą i omegą, to albo użył naprawdę mocnego skrótu myślowego, albo po prostu nakłamał C V. Więc to jest cały czas proces bardzo mocno samodoskonalenia się, tak? Tak jest to płynny, dynamiczna, dynamiczny proces albo dynamiczny, dynamiczna zmiana nawet produktowa, że trzeba się cały czas uczyć.
No, dziękuję za, za wstępne podzielenie się tutaj informacjami. Zmierzałeś do tego, czym jest bezpieczeństwo. Często też właśnie chodzi o interpretację przepisów, więc stąd podejrzewam, ważne jest to doświadczenie.
Mhm, mhm.
Ale żebyśmy się teraz skupili faktycznie, czym jest to bezpieczeństwo, na czym ono polega, w których obszarach życia jest takie ważne i dlaczego właśnie warto podążać drogą związaną z zabezpieczaniem maszyn, z chronieniem życia i zdrowia ludzkiego. Czy to w kilku słowach mógłbyś nam opowiedzieć teraz?
Mhm. Widzisz, no to bezpieczeństwo w każdym aspekcie jest ważne, prawda? Tak, ty musisz się teraz w tym momencie czuć bezpieczny, ja muszę się czuć bezpieczny, że na przykład to, ten sufit nie zawali nam się na głowę, więc w zasadzie każdy aspekt dotyczący naszego funkcjonowania w społeczeństwie musi Posiadać ten pierwiastek bezpieczeństwa, tak? Oczywiście tutaj będziemy rozmawiać sobie o bezpieczeństwie maszynowym, tak? Po co to wszystko? Ano, bo pierwszy, pierwszy powód to jest to, że mamy takie prawodawstwo, a nie inne, tak? Czyli z punktu widzenia prawnego to bezpieczeństwo na maszynach musi być. To bezpieczeństwo to jest nic innego jak poczucie albo taki stan, status danej maszyny, że nie stwarza zagrożenia, które właśnie może wpływać na zdrowie i życie. My często te, to bezpieczeństwo łączymy z wypadkami, tak? Bo zawsze mówimy, brak bezpieczeństwa to jakieś wypadki, prawda? No i tu tak faktycznie sprawa wygląda. Ten brak bezpieczeństwa wpływa na sytuacje wypadkowe bądź już same wypadki. Niestety to są koszty. Mamy koszty takie, które są no, w zasadzie bezcenne. Zdrowie i życie, no tego się w zasadzie nie, nie, cof, nie, nie, nie zwróci, więc brak bezpieczeństwa na maszynach bezpośrednio wpływa na to, że faktycznie to zdrowie i życie niejednokrotnie jest zagrożone. Kolejnym takim aspektem jest brak bezpieczeństwa. No możemy to w pewien sposób przełożyć już na takie mierzalne aspekty, tak? Czyli wyobraź sobie, każda firma ma jakieś ubezpieczenie, tak? Im bardziej firma będzie z kategorii wysokich ryzyk, tak? Gdzie te zagrożenia będą większe, gdzie te wypadki będą się zdarzać, to automatycznie będzie płacić większe ubezpieczenie. Czyli taka organizacja jest w stanie to w pewien sposób oszacować. Kolejną sprawą, której do końca nie jesteśmy w stanie, w stanie oszacować, i tu po, o właśnie, dla przykładu. Często podjeżdżasz pod zakłady pracy i widzisz wielkie tablice, gdzie każda organizacja się chwali, ile dni upłynęło od ostatniego wypadku.
Tak.
No właśnie, po co to jest? No właśnie po to, żeby troszeczkę podświadomie nawet dać informację temu kolejnemu pracownikowi, potencjalnemu ich pracownikowi, że to jest faktycznie bezpieczne miejsce pracy. Czyli każdy wypadek, niekoniecznie jakiś, nazwijmy to, niekoniecznie to musi być wypadek zaraz śmiertelny, ale on jest tam odnotowany, prawda? No i bezpośrednio to wpływa na pogorszenie reputacji tego zakładu, tej organizacji w ramach, dajmy na to, jakiejś takiej lokalnej społeczności. I tu można powiedzieć, to są takie koszty związane z brakiem bezpieczeństwa. Natomiast oczywiście mamy jeszcze koszty związane, ja to tak ładnie nazywam over-engineering, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. No tak, znaczy over-engineering to jest ogólne pojęcie, tak, tak naprawdę takiego, można powiedzieć, przesadnego konstruowania.
Okej.
I tutaj właśnie taki prosty temat właśnie związany z producentami maszyn, że często, powiem brzydko, przepalają swoje fundusze po to, żeby zainwestować w bezpieczeństwo. Nie chcę, żeby to źle zabrzmiało. To nie jest po to, żeby robić maszyny niebezpieczne, ale to bezpieczeństwo można dopasowywać do faktycznego zagrożenia, które pojawia się nam na maszynach.
E, oczywiście, kto bogatemu zabroni? Czasami oczywiście, jeżeli dokładnie możemy zainwestować, to zróbmy coś na, na najwyższym poziomie.
No jasne.
Ale dla przykładu nie ma sensu zabezpieczać prostego siłownika pneumatycznego takimi systemami, jak są konieczne z punktu widzenia pracy przy prasach hydraulicznych. Tak? Więc można, nie ma, nie ma sensu przepalać tych inwestycji na, na bezpieczeństwo, tylko może bardziej je skierować w takie aspekty, które będą poprawiać funkcjonalność takiej maszyny czy takiego stanowiska. Więc tak pokrótce.
Marcinie, opisałeś nam teraz z grubsza, co robisz, co to jest bezpieczeństwo. Teraz chciałbym przejść faktycznie do nas, jak my to postrzegamy, co my robimy dla klientów, dla kogo, no i właściwie dlaczego my. To jest bardzo interesujące z punktu widzenia dostarczania takich usług jak, jak nasze. Do tej pory firma Eltron jako marka od ponad trzydziestu trzech lat jest znana z dostarczania przede wszystkim komponentów, ale my jako Eltron Engineering dostarczamy też wartość dodaną, wsparcie dla klienta, kom-, jakby specyfikację kompletnych rozwiązań, uruchomienia, szkolenia dla klientów, więc to bezpośrednio łączy się oczywiście też z bezpieczeństwem maszyn, więc znowu powiem pokrótce, chociaż pewnie trudno będzie się, pewnie będzie to e, opowiedzieć w takiej małej pigułce, no niemniej jednak chciałbym, aby wszyscy usłyszeli tak naprawdę, co robimy i co nas tutaj wyróżnia na rynku.
Mhm, mhm, okej. Wiesz, Marcinie, znasz mnie nie od dziś i wiesz, że nie, czasami nie do końca potrafię krótko na pewne tematy rozmawiać. Dodatkowo e, jestem bezpieczniakiem, więc bezpieczeństwo nie lubi pośpiechu. Ale oczywiście dla, że tak powiem, państwa e, postaram się pokrótce opowiedzieć, co wykonujemy, gdzie wykonujemy i dlaczego akurat Eltron Engineering. Więc na początku, e, co oferujemy? W zakresie usług bezpieczeństwa mamy takie cztery podstawowe aspekty. Pierwszy aspekt to są szkolenia. Wiesz, nie od dziś bardzo ważne są dla mnie kompetencje, więc staramy się budować te kompetencje razem z naszymi klientami. Budować kompetencje naszych klientów. No i tutaj są wszelkiego rodzaju szkolenia z zakresu bezpieczeństwa maszyn, tak? I dyrektyw, czy to maszynowej, czy narzędziowej, czy norm zharmonizowanych. Bardzo ważne jest z naszego punktu widzenia, żeby te, szko- te szkolenia były jak największą wartością dodaną. Nie sztuką jest przeprowadzić szkolenie ogólne z dyrektywy maszynowej bądź ogólne z dyrektywy narzędziowej. Każdego można posadzić przed laptopem, żeby przeklikał prezentację. Więc my mamy taką filozofię, że każde szkolenie w zasadzie jest dedykowanym szkoleniem dla danego klienta.
Jeżeli mamy szkolenie dedykowane z dyrektywy maszynowej dla producenta zintegrowanych systemów robotowych, to ja oczywiście przyjeżdżam. Pierwszy dzień jest to szkolenie ogólne, a drugi dzień zawsze szkolenie stricte związane z takimi maszynami. To mówię, producent wtedy ma nie wiedzieć ogólnie, co trzeba robić w ramach maszynówki, ale musi mieć, dostać pełne informacje, co zrobić, żeby faktycznie było dobrze. Podobnie jest z dyrektywą narzędziową i szkoleniami dla naszych użytkowników, w uproszczeniu powiem, końcowych maszyn. Zawsze jest to szkolenie dwudniowe z reguły. Dwudniowe mamy ogólne, ogólny opis takiego, ogólny opis dyrektywy narzędziowej i drugi dzień to jest zawsze warsztat. Idziemy z tym klientem w danej jego lokalizacji i kontrolujemy wspólnie maszyny i urządzenia. Więc szkolenia załatwiliśmy. Drugi aspekt, słuchajcie, to są audyty. Ważne jest, żeby mieć kompetencje, żeby nie zatrudniać firm audytujących maszyny. Troszeczkę bije w swoją kieszeń, ale tak to nazwijmy, że ważne jest, żeby zbudować te kompetencje poprzez szkolenia. Ale czasami organizacje albo nie mają czasu, nie mają możliwości, albo po prostu nie mają środków na to, żeby takie audyty wykonywać w ramach swoich kompetencji. Więc tutaj, mówię, mleko się rozlało, zawsze można się do nas zgłosić i przeprowadzić tak zwany audyt bezpieczeństwa maszyn. Audyt bezpieczeństwa to jest bardzo specyficzna usługa. To jest nic innego jak potwierdzenie, że dana maszyna bądź urządzenie, e, dla danej maszyny bądź urządzenia został przeprowadzony prawidłowy sposób, e, prawidłowy proces oceny zgodności. Tak? A nic innego, e, jest to, po prostu weryfikujemy, czy maszyna jest bezpieczna, czyli nie stwarza zagrożenia. To, to jest taka usługa, która składa się w zasadzie z dwóch części. Tak? Pierwsza część jest to wizja lokalna na maszynie, gdzie weryfikujemy funkcjonalnie, tak, stopień bezpieczeństwa. A druga część, no to jest, można powiedzieć, część trochę w zaciszu domowym, biurowym, gdzie przygotowujemy raport z takiego audytu. Potem mamy trzeci aspekt, czyli konsultacje. No i tutaj jest pełen wachlarz możliwości, tak? To są konsultacje telefoniczne, mailowe, dodatkowe panele dyskusyjne, dodatkowe nasze wizje lokalne na maszynach, gdzie jesteśmy w stanie podczas takich konsultacji bardzo szeroko i szeroko i wąsko opowiadać, doradzać w sprawach tego bezpieczeństwa, tylko po prostu tutaj nie mamy, można powiedzieć, żadnych dodatkowych, formalnych potwierdzeń, tak, aspektów bezpieczeństwa. Nie, nie powstaje po konsultacjach po prostu żaden raport. No i nie mogę zapomnieć oczywiście o bardzo ciekawej usłudze, czyli pomiarach dobiegu.
Tak to zazwyczaj nazywamy, natomiast fachowo jest to pomiar wybiegu maszyny. Jest to nic innego, słuchajcie, jak pomiar czasu zatrzymania, czyli reakcja elementu, który się porusza w stosunku do aktywacji elementu ochronnego. Czyli naszym elementem ochronnym będzie kurtyna optyczna, przecinamy tą kurtynę optyczną, no i liczymy czas do pełnego zatrzymania elementu ruchomego. To może być siłownik, może być jakieś serwo, może być stół obrotowy, może być robot przemysłowy. Na podstawie takiego czasu i zgodnie z oczywiście wytycznymi normatywnymi uzyskujemy jasną informację, jak daleko powinna być odsunięta ta kurtyna optyczna. Jak często należy przeprowadzać pomiar dobiegu? Oczywiście troszeczkę nam normy pom- pomagają, tak? I w danej normie sześćdziesiąt dwa zero czterdzieści sześć jest ładny zapis, że o ile producent nie określił inaczej, należy to wykonywać raz na dwanaście miesięcy. A z reguły nie określa, więc organizacje różnie podchodzą do tematu. Natomiast uwierzcie mi, mamy wiele firm współpracujących, gdzie regularnie raz w roku przeprowadzamy pomiary dobiegu.
Okej, dzięki Marcin za wyjaśnienie naszym słuchaczom, naszym klientom potencjalnym, co robimy. Zaraz przejdziemy do pytań, dla kogo to robimy i dlaczego my oczywiście. O tym też będziemy chcieli wypowiedzieć. Ja jednak wrócę jeszcze do samych pomiarów wybiegu, jak fachowo nazwałeś. Czy klienci są świadomi tego, że mając zabezpieczenia u siebie, czy to optyczne, czy mechaniczne, że trzeba to kontrolować w jakimś czasookresie, jak powiedziałeś, co roku, i jakby płynnie przechodząc do tego, jeżeli tak, to jakie branże powinny na to zwrócić szczególną uwagę? Także wiem, że jako Eltron jesteśmy znani na rynku polskim z tego, że takie, e, taką ofertę pomiaru wybiegu mamy i bardzo dużo klientów u nas e, te zamówienia realizuje, ale żeby słuchacze mogli dowiedzieć się, na co zwrócić konkretnie uwagę i w jakie branże przede wszystkim celujemy.
To znaczy powiem tak, a propos ilości, słuchajcie, wykonujemy w okolicach półtora tysięcy pomiarów maszyn, więc jest to naprawdę dosyć duża liczba rocznie. Nie można powiedzieć, że jest to pomiar, który dedykowany jest danej branży. Nie, jest to dedykowany do danego typu maszyny. Z punktu widzenia takiego w pełni formalnego, my taką informację, że dana maszyna powinna podlegać tym ponownym pomiarom, powinniśmy uzyskać bezpośrednio z instrukcji obsługi. Albo inaczej działu, który jest w instrukcji obsługi dotyczącej przeglądów i konserwacji. To powinno być określone przez producenta. Niestety bardzo często się tak nie dzieje. W większości przypadków się tak nie dzieje. Więc musimy tutaj w pełni jakby uświadamiać naszych klientów, że takie coś jest niezbędne do wykonywania. Oczywiście możemy tutaj jeszcze podzielić dodatkowo te maszyny na dwa typy. Z takiego typowo punktu formalnego mamy maszyny tak zwane szczególnie niebezpieczne, dla których wszelkie zapisy z norm zharmonizowanych powinny być obligatoryjne.
I teraz takimi maszynami szczególnie bezpiecznymi będzie na przykład prasa hydrauliczna, wtryskarka, jakiś rębak do drewna. Więc można powiedzieć, ten zapis o tych dwunastu miesiącach powinien być obligatoryjny i powinien być przestrzegany. Jeśli chodzi o całą resztę maszyn, no to jest tutaj powiedzmy taka, no w moim odczuciu dowolność. Natomiast oczywiście klienci podchodzą do tego różnie. Faktycznie mamy takich klientów, co regularnie, tak jak powiedziałem wcześniej, wykonują te pomiary dobiegu co rok. Mamy takich klientów, dla których wykonujemy co dwadzieścia cztery miesiące, a mamy też takich klientów, którzy wykonują tylko pomiar na dzień dobry w przypadku oddawania tej maszyny do użytku w swoim zakładzie. Czy jest to dobre, czy złe takie podejście? Z mojej perspektywy bardzo dobrze, że w ogóle kontrolują. To już jest duży plus. Natomiast oczywiście dodatkowo trzeba oszacować, czy jeżeli ja przekontroluję to na początku mojego procesu produkcyjnego z tą maszyną, czy to będzie wystarczające na cały cykl życia tego produktu. Więc pomiary nie do branży, ale bardziej do typu maszyny. Tak? Z reguły kto to zamawia? No tak, no z jednej strony mamy producentów maszyn, którzy muszą przedstawić odpowiednie raporty i potwierdzenia, że ich założenia projektowo-konstrukcyjne w ramach systemów bezpieczeństwa są prawidłowe. I większość, znaczy większość, jest spora, spory wachlarz użytkowników finalnych, którzy faktycznie na to zwracają uwagę. Więc producenci. No i oczywiście użytkownicy, którzy mają tą świadomość, że trzeba to mierzyć.
To jak dobrze zrozumiałem, pomiary czasu dobiegu czy wybiegu, teraz już będę wiedział, są bardzo istotne. I jak, jak dobrze rozumiem, to jakie zabezpieczenia wybieramy? Czy one są optyczne, mechaniczne? Jak one są zainstalowane i zaprojektowane, to jest jedno, ale może się zmienić otoczenie, środowisko samej maszyny. Możemy zmienić czas cyklu, możemy przysunąć, odsunąć wejście. Czy, czy dobrze mówię?
I tak, rozumiem, tak, oczywiście, jak najbardziej rozumiem twój tok rozumowania.
Dobrze myślę?
Widzę, Marcinie, że bardzo y, mocno wywołujesz do tablicy ponownie tematy pomiaru dobiegu, bo tak, bo to jest bardzo ważny aspekt i oczywiście masz tutaj rację. Nie do końca maszyna, która nas, została pomierzona na początku swojego życia, spełnia te same aspekty bezpieczeństwa dla danej kurtyny po pięciu, sześciu latach jej użytkowania. Tak tylko nadmienię, że mamy różne elementy, które są ruchome na stanowisku, prawda? Jeśli to będzie robot, taki jak tutaj widzimy, jest bardzo mocne prawdopodobieństwo i takie domniemanie, że jeżeli nie zajedziemy w cudzysłowie tego robota, on będzie trzymał parametry przez większość swojego życia. I to również, do, to również będą parametry związane z czasem zatrzymania. Więc na przykład dla takiego robota przemysłowego, jeżeli my pomierzymy go na początku życia pro-, projektu, W jego, dajmy na to, maksymalnych albo brzegowych warunkach, tak? Czyli podczas największej prędkości, ruchów z największą prędkością i z największym obciążeniem, no to jest pewne domniemanie, że to będzie zawsze działało dla wszystkich warunków, tak? Natomiast, wiecie, no pomiary dobiegu wykonuje się również dla takich elementów jak elementy pneumatyczne. A ja zawsze powtarzam, jeden miesiąc <laughs> elementu pneumatycznego, czasami to jest jeden miesiąc życia, produkowania przez taki siłownik, to są czasami dwa różne światy. Łącznie z tym, że zmiana parametrów, tak, czyli przekręcenie dławików powoduje bezpośredni wpływ na czas zatrzymania. Więc tu jak najbardziej jest konieczne, żeby te em, pomiary powtarzać. Oczywiście można to oszacować i też tak współpracujemy z naszymi klientami. E, są klienci, którzy mają na przykład bardzo dużo kurtyn i jakbym tego nie liczył pod względem finansowym, zawsze wyjdzie to bardzo duży koszt inwestycyjny, tak? Serwisowy. Więc po prostu wybieramy, które elementy warto mierzyć co rok, które elementy warto mierzyć co dwa lata, a dla których elementów po prostu tego nie mierzymy.
Dzięki, Marcin. Sam sporo faktycznie skupiałem się na samych pomiarach dobiegu. Ja wiem, że to jest szalenie ważne, często otwiera oczy na ten aspekt. Nie będę go już przypominał, wydaje mi się, że wyjaśniliśmy sporo. Wrócę jednak do naszych pozostałych elementów naszej oferty, właśnie szkolenia, audyty, konsultacje, pomiary oczywiście. I to już wiemy. Dlaczego my? Dlaczego Eltron?
Wiesz, panie Marcinie, no dlaczego my mamy najlepszych specjalistów safety w branży? E, oczywiście jakby w ten sposób powiedział i takiego argumentu użył, to nie do końca byłaby to prawda. Na, na rynku mamy wiele firm, które świadczą podobne usługi i mają na pokładzie wysokich specjalistów, wysokiej klasy specjalistów. Natomiast co nas wyróżnia? Wyróżnia nas bardzo mocno indywidualne podejście do klienta, jeśli chodzi o oferowanie każdych z tych aspektów usług bezpieczeństwa. Jeśli proponujemy szkolenie, to jest to szkolenie zawsze dedykowane dla danego klienta, żeby ten klient miał świadomość, że po takim szkoleniu będzie miał jak największą wartość dodaną w ramach swoich kompetencji. Jeśli oferujemy audyty, to również ten audyt jesteśmy w stanie dopasować do możliwości czasowych i również finansowych danego klienta i odbiorcy. Możemy ten audyt zrobić na kilka różnych sposobów. Wizja lokalna wizją lokalną, ale potem możemy zrobić na przykład raport w wersji pełnej, w wersji skróconej lub nawet wręcz w wersji na zasadzie checklisty czy action trackera. To można zawsze dopasować. Najważniejsze, żeby z nami po prostu porozmawiać na ten temat. Co jest jeszcze ważne, w wspólnych kontaktach z naszymi klientami, w tym wspólnym biznesie też bardzo mocno Opieramy się na takiej długofalowej opiece. Nie chodzi o to, żeby pozyskać tego klienta tu i teraz, zarobić na nim tu i teraz i o nim zapomnieć. Nie. Często podchodzimy od samego początku jakiejś sprawy ofertowania usługi, a potem dalej ciągniemy tą naszą współpracę, nawet na zasadzie takiej konsultacji poaudytowych. Zrobienie audytu, wiecie, to nie jest tylko wysłanie dokumentu do klienta. To bardzo często jest odpowiedź na szereg pytań, które mogą się potem pojawić. Wiecie, nie wiem, zachęcam do, nasz, do współpracy z Eltronem. Zobaczycie, jak wygląda taki audyt, jak wygląda taki raport po audycie bezpieczeństwa. Jest to mocno fachowy dokument, zawierający bardzo często mocno fachowe słownictwo, które dla normalnego użytkownika, przepraszam za określenie normalnego, ale takiego normalnego użytkownika może nie być do końca zrozumiałe. Więc bardzo często te konsultacje poaudytowe są bardzo ważne. I tu jak najbardziej nadal to oferujemy, oczywiście w gratisie. Więc po pierwsze, indywidualne podejście. Po drugie, pełna opieka nad naszym klientem. No i oczywiście po trzecie, elastyczność czasowa. Pamiętajcie, zawsze każdy aspekt możemy przedyskutować, dogadać się, tak żeby finalnie przede wszystkim żebyście wy byli zadowoleni, że otrzymacie usługę fachową, rzetelną w odpowiednim czasie. No i oczywiście gdzieś tam na końcu musi być z tego zadowolony Eltron Engineering.
Dzięki, Marcin. Cieszę się, że udało nam się to podsumować w taki dalej, wydaje mi się, dosyć uporządkowany sposób. Mam nadzieję, że nasi goście mogą, mogą czuć pewien niedosyt związany z tym, że przedstawiliśmy z grubsza to, co robimy. Pewnie dobrze byłoby opowiedzieć też o każdej z usług bardziej szczegółowo. Może nawet pokażemy, jak pewne, pewne usługi wykonujemy. Wiem, że mamy na, nagrać kilka filmów właśnie związanych z, konkretnie z tymi naszymi usługami. Więc z mojej strony chciałem Ci bardzo podziękować. Mam nadzieję, że naszym słuchaczom, naszym klientom obecnym i przyszłym się podobało. Co byś chciał od siebie dodać tutaj na zakończenie?
Panie Marcinie, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Również.
Bardzo mi było miło poopowiadać troszeczkę o tym bezpieczeństwie. Troszeczkę, ponieważ wiecie, temat bezpieczeństwa jest tak szeroki, że naprawdę bardzo ciężko za go zawrzeć właśnie w paru takich zdaniach. Planujemy przygotować dla Was, nasi obecni i przyszli klienci, szereg dodatkowych materiałów, które będą przedstawiać każdy z tych aspektów usługowych, które świadczymy w większych szczegółach, tak? Czyli na pewno pojawi się materiał, który będzie przedstawiał w ogólny sposób, jak wygląda audyt bezpieczeństwa. Będzie materiał, który będzie pokazywał, jak wykonujemy pomiary wybiegu dobiegometrem. No i słuchajcie, wszystko, co byście chcieli, aby pojawiło się na, w takim materiale, jak najbardziej oczekujemy na Wasze komentarze. Żeby te materiały, mówię, z mojego punktu widzenia były jak największą wartością dodaną Waszych kompetencji.
Słuchajcie, dziękujemy wszystkim za uwagę. Obserwujcie nasz kanał na LinkedIn, na pozostałych social mediach. Subskrybujcie nasz kanał i pamiętajcie, komentujcie i piszcie w komentarzach, co Wam się podobało i co chcielibyście zobaczyć kolejnym razem. Do widzenia.
Do widzenia.